Witajcie na kanale Pi razy Książki. Dzisiaj jestem pierwszy raz bez Oliwii i będziemy sobie mówić o książkach z TikToka. Dawno temu, czyli nie wiem, jakoś na początku roku, założyłam sobie, że przeczytam wszystkie książki, które są popularne na TikToku. Wiem, że tych książek jest sporo. Natomiast ja przeczytałam takie, które najczęściej mi się wyświetlały i dzisiaj sobie po prostu zrobimy tier listę tych książek i co nieco o nich opowiem. Dobrze, już włączam nagrywanie. Dobra. Więc tak, w pierwszej kolejności mamy Co wyszeptał nam deszcz. Ja tą książkę właśnie chciałam przeczytać ze względu na to, że na TikToku wszyscy nagrywali filmiki, że płaczą, że ta książka się no jakoś smutno kończy i jest strasznie wzruszająca. Mamy dwójkę przyjaciół, Liv i Reina. No i zaczynamy od tego, jak są dziećmi i się tam przyjaźnią, potem przeskakujemy kilka lat później i fabuła zaczyna się rozwijać wtedy, gdy się dowiadujemy, że Liv niestety choruje na raka i planuje powiedzieć Reinowi. Tylko że w tym samym momencie Rein jej mówi, że wyjeżdża, że dostał kontrakt, szansę życia, bo jest raperem, znaczy właśnie robi własne kawałki i ma szansę, żeby być raperem. No i Liv nie mówi mu, że ma tego raka. No i tak się zaczyna rozwijać fabuła, więcej nie będę mówić, żeby nie spoilerować. Natomiast spodziewałam się, że ta książka będzie taka średnia. Mi się bardzo podobała, więc bez zawahania dam jej piąteczkę, ponieważ jest taka przyjemna strasznie, nie powiela złych zachowań, tak jak niektóre książki właśnie z tych TikTokowych. No i bardzo polecam. Ja ją przeczytałam na jeden raz, w jeden dzień, więc jak widać bardzo szybko się czyta. I autorką tej książki jest Joanna Balicka, co będzie ważne <laughs> przy jednej z następnych książek. Natomiast drugą książką jest Rodzina Monet. I tutaj mamy 14-letnią dziewczynkę, która w wypadku samochodowym traci mamę i babcię. I to nie jest spoiler, bo to jest na pierwszej stronie od razu powiedziane. I się dowiaduje, że ma 5 braci. I właśnie najstarszy z tych braci dostaje nad nią opiekę.
I ona wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych. Dotychczas mieszkała w Anglii, wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych i książka się toczy właśnie dookoła tych jej relacji z bratem. Z tą książką mam problem, bo mi się podobała, natomiast rozumiem takie jakby na nią nagonki i hejty. I wiem czemu hejt rozumiem na nią. Wiem czemu może dawać złe, tak jakby zły przykład w niektórych momentach, natomiast ja już mając 24 lata miałam na to taki dystans, natomiast zastanawiam się, jak podejść do tej książki ze względu na to, że taka jej grupa docelowa to 12+. Znaczy, może nie docelowa, ale właśnie do takiej grupy ta książka trafiła, ta cała seria, bo ja oczywiście przeczytałam całą serię, trafiła, więc powiem tak. Mnie się podobały te książki, ale jednak chyba nie były wybitne, więc tak bezpiecznie dam im czwóreczkę. Dobra. Dalej mamy 11 papierowych serc. No i zaś tu jest książka też, która trafia do osób takich 12+ i to uważam już, że to jest odpowiednia książka, jeżeli ktoś młodszy po nią sięgnie, nie ma tam nic takiego złego. I to mamy dziewczynę, która miała wypadek samochodowy i nie pamięta 11 tygodni ze swojego życia. I nagle w szkole dostaje papierowe serce, które nie wie od kogo są, ale jak się dowiemy, będą jej przypominać to jej stracone 11 tygodni właśnie, które straciła z życia. Powtarzam się, beznadziejnie to brzmi. Natomiast uwierzcie mi, książka jest bardzo przyjemna. Właśnie nie powiela żadnych złych schematów, taka młodzieżówka, takie troszkę romansidło młodzieżowe. Także ja poleciłabym, natomiast mnie bardzo nie wciągnęło, więc damy taką trójeczkę. Taką trójeczkę myślę damy tej książce, bo myślę, że jest dobra, ale mnie nie zachwyciła. O tak. Dalej mamy Flaveless, czyli mamy główną bohaterkę Josephine, która chce się wyrwać ze swojej toksycznej rodziny, chce wyjechać już na studia, tak, został jej ostatni rok w liceum i poznaje, znaczy chodzi do szkoły z Chase'em. Chase? Powiedzcie, że to był Chase. Ja już tak dawno to czytałam, że nie pamiętam. To był Chase, prawda? Chase. No tak musi być. No i jak Możecie się domyślać, coś się tam między nimi zaczyna dziać, natomiast ona ma w głowie cały czas to, że za ten rok, jak to skończy to liceum, wyjedzie. Bardzo fajna książka. Bardzo mi się podobała. Pamiętam, bardzo nie mogłam przeżyć, jak skończyłam całą serię. Natomiast po jakimś czasie, jak teraz myślę o tej serii, to nie mam jakiegoś tak bardzo sentymentu, więc trochę boleśnie, bo dam ją na równi z rodziną Monet, ale wydaje mi się, że była lepsza. To teraz kurde. Tak by się przydało 4,5. 5 minus 4,5, dobra. Zawsze na korzyść książki to damy ją do piątki. Okej. Dalej mamy drugą książkę właśnie Joanny Balickiej, Korepetytor. Nie czytałam nigdy chyba gorszej książki, przepraszam, jeśli ktoś ją lubi. Mamy tu główną bohaterkę, już nawet nie pamiętam, jak się nazywa, próbuję tą książkę wyrzucić z pamięci. Jak ona nie miała na imię? Dobra, czyli mamy główną bohaterkę, która studiuje prawo. Jej ojciec jest prawnikiem i ona się wdaje w romans z kolegą swojego właśnie ojca, prokuratorem. Ech. I powiem tak, jest tam zalążek fabuły. Właśnie jest taka sprawa, którą się zajmuje ten prokurator. Właśnie, która się wydarzyła na uczelni X. Jak ona miała na imię? No nie wiem. <laughs> Już sobie nie przypomnę. Ale to jest mało istotne, bo ta książka właśnie poza tym zalążkiem fabuły, który i tak się na koniec nie wyjaśnia, mimo że ta książka jest gruba, to nie ma tam... Jakby zostawić samą fabułę. Przepraszam, ja się nie umiem wysłowić, bo ta książka po prostu tak na mnie działa. To by może było z 40 stron. Tam jest tak dużo opisów zbliżeń, że to jest masakra. Ja już pod koniec po prostu tą książkę leciałam po prostu po stronach już z wzrokiem, bo ja nienawidzę nie kończyć książek, ale nie mogłam. Więc po prostu mówię, przeczytam do końca dla właśnie tego zalążka fabuły, który mówię, zobaczę, jak się wyjaśni się, który się nie wyjaśnił, więc trzeba przeczytać drugą część. Nie wiem, czy się do tego zbiorę, ale może mi się uda. Natomiast ta książka to jest Jak ktoś chce sobie poczytać opisy zbliżeń, to proszę bardzo, ale natomiast ta książka jest zdecydowanie 18+ i nie ma nic do zaoferowania według mnie, więc i tak dobrze, że daję jej 2. No bo wiadomo, już samo, że ktoś komuś się chciało napisać książkę, to już zasługuje na tą dwójkę, tak? <laughs> Dobra, dalej mamy Dotyk Julii. Teraz jest wznowiony pod tytułem Dotknij mnie. Nie lubię, jeszcze kiedyś już to mówiłam w filmikach, ale nie lubię strasznie tego nowego tytułu. Wolę ten stary. No i mamy tu świat dystopijny, dziewczynę, która zabija dotykiem, siedzi zamknięta, nie wiem, mogę to nazwać więzieniem. No i tak się fabuła rozpoczyna. Bojciu, jak mi brakowało powrotów do takich książek właśnie z czasów Igrzysk Śmierci czy Niezgodnej. Bardzo mi się podobała ta książka. Trafiła właśnie ta seria, znaczy seria. Jeszcze wychodzą kolejne części, właśnie we wrześniu ma wyjść kolejna. Ale ta seria trafiła do jednej z moich ulubionych, więc bez żadnych wątpliwości daję jej szósteczkę i bardzo ją polecam. Dobrze, dalej mamy For Sure Not You. Mamy też drugą część Maybe You, czytałam obie. I znowu, już po prostu miałam już dosyć tych książek z TikToka, tak szczerze Wam powiem. Ale For Sure Not You mile mnie zaskoczyło. Bardzo fajna książka, szybko się czytało. Mamy dziewczynę idealną, która jest przewodniczącą szkoły. Ma bardzo toksyczną rodzinę. Myślę, że mogę tak powiedzieć, na pewno mogę tak powiedzieć. Jej rodzice to jakby dyktatorzy. Bardzo na nią naciskają ze wszystkim. Tam się potem dowiadujemy, że nie tylko naciskają. I się okazuje, że ta dziewczyna nie jest tak idealna w środku, po prostu ona udaje przed światem. I mamy jej największego wroga Blaze'a Danielsa. I możecie się domyślić, że to jest motyw Enemies to Lovers. Ale bardzo dobrze napisany. Mimo to, że ta książka wywodzi się z Wattpada, ale książki z Wattpada zazwyczaj mają coś tam do zarzucenia, jeśli chodzi o język, to bardzo dobrze mi się ją czytało, więc możecie się zdziwić, ale daję jej piąteczkę. Mi się bardzo podobała. Teraz to Flaveless jednak Wiecie co? Tak się zastanawiam, bo to Flabless mi nie pasuje do tych dwóch książek. Chociaż... No dobra, zostawimy. Dalej mamy It Ends With Us. To jest książka, której nie znam z TikToka. Ja czytałam wszystkie książki Colleen Hoover, bardzo lubię tą autorkę. Natomiast teraz jest właśnie spopularyzowana ta książka przez TikToka. I co ja mogę powiedzieć? Mamy dziewczynę. Kurde, też ciężko opowiedzieć o fabule. Dziewczyna mieszka w Bostonie, marzy o swojej kwiaciarni. Poznajemy ją w momencie, gdy jest po pogrzebie ojca i siedzi na dachu budynku, żeby sobie niektóre rzeczy przemyśleć. I nagle wbija tam chłopak, który kopie krzesła. No nieważne. I tak właśnie poznaje, no można powiedzieć, jednego z głównych albo głównego bohatera. I ta historia właśnie z teraźniejszości się przewija z historiami z pamiętnika jej, gdzie pisze do Ellen z tego sławnego programu w Ameryce. Ja już nie wiem, jak się ten program nazywa. I poznajemy właśnie jej historię, jak była młodsza i poznała tam bezdomnego chłopaka Atlasa i tam mu pomagała. Czyli mamy dwie historie, z teraźniejszości i z przeszłości. I bardzo, powiem tak, ja bardzo lubię Colleen Hoover, bardzo lubię tą książkę. Natomiast jest trochę motywu przemocy w tej książce. Zależy, jak kto do niej podejdzie. Natomiast w moim sercu jest nadal, więc u mnie zasługuje na piątkę, bo po prostu mam do niej straszny sentyment. Dobrze, dalej mam Punk 57. Tu zaś jest motyw, że mamy dziewczynę i chłopaka. <laughs> Jak w każdej książce, Kaja, co ty gadasz głupiego. <laughs> Dobra, mamy Rien i Miszę. Oni się poznali w piątej klasie poprzez taką sytuację, że ich szkoły zrobiły taką wymianę listowną, tak, że dzieci ze szkoły Rien miały pisać do dzieci ze szkoły Miszy i łączyli ich w pary. I tak oto zaczęli wymieniać listy, tak? Tylko to miała być jakiś wakacyjny projekt, a Misza z Rien pisali do siebie przez x lat, już też nie pamiętam ile. No i obiecali sobie, że nigdy się nie spotkają. I że nigdy nie będą siebie szukać na portalach społecznościowych, tylko będą listownie się kontaktować. No i ta zasada się łamie, gdy Rien idzie na imprezę i okazuje się, że tam jest Misza. Tylko z tym, że Misza ją poznał, a Rien go nie.
No i tak się zaczyna historia. Jak czytałam, to fajnie mi się to czytało, natomiast z perspektywy czasu wiem, że ta książka nie jest tak godna polecenia, natomiast jest spoko. Damy jej taką trójeczkę, może czwóreczkę, bo jednak lepsza niż 11 papierowych serc. Zostawimy na trójeczkę, bo jednak nie mam takiego dużego sentymentu do tej serii. Dobrze, mamy Start a Fire. Ja wiem, rozumiem wszystkie nagonki na tą książkę. Ja wiem, że ta książka nie jest super napisana. Natomiast ja mam taki sentyment do tej książki. Takie dobre wspomnienia z tą książką. I mimo to, że ja jestem świadoma jej wad, jej złego wpływu może, jakbym odsunęła to wszystko na bok, to ja mam straszny sentyment do tej serii. I ja wiem, że wbrew wszystkiemu nie powinnam, ale idzie mi na piąteczkę. No bo tak. Powiem Wam tak, ja wiem, że te wszystkie cztery książki, które są przed nią, są o wiele lepiej napisane, są o wiele lepsze, natomiast sentyment do Start a Fire pozostaje, więc niestety musi tu być. I ostatnią książeczką jest The Love Hypothesis. Mamy tutaj doktorantkę Olive i wykładowcę Adama. Tam była jakaś różnica wieku pomiędzy nimi, natomiast już nie pamiętam jaka. Pewny zbieg okoliczności doprowadza do tego, że Liv namawia właśnie wykładowcę Adama, by udawał z nią związek. Adam jest nienawidzony na uczelni, uważany za chama i w ogóle wszystko co najgorsze. No i właśnie Olive go prosi, żeby zaczęli udawać związek. Nie będę mówiła dlaczego. Musicie sięgnąć po tą lekturę sami, ale i tu też <laughs> możecie się zdziwić, ale ja mam taki sentyment do tej książki, tak mi się ona podobała. Jeszcze dużo jest właśnie takiej chemii, biologii w tle. Po prostu nie mam powodów, natomiast idzie na samą górę ta książeczka do moich ulubionych i nie mam z tym w ogóle problemu. <laughs> Dobra, tak się prezentuje mój ranking książek z TikToka. Ja wiem, że teraz są jeszcze popularne inne książki, tak jak ta seria Students, czy książki Penelope Douglas. Natomiast ja już może kiedyś przeczytam, ale ja nie nadążam.
Ale ja nie nadążam nad tymi hitami TikTokowymi, więc musimy skończyć na tym. I teraz chciałabym jeszcze zahaczyć o jedną sprawę. Dlaczego właśnie te książki z TikToka, te książki wattpadowe są popularne? Bo tak jak w niektórych książkach mówiłam, one nie powinny być przeznaczone dla młodzieży, takiej 12+. Natomiast wydaje mi się, że po prostu książki stricte wywodzące się z Wattpada nie zważają na język, a dzieci nie są przyzwyczajone, że jak się do nich mówi, to się nie zważa na język. Myślę właśnie przez to, że te książki są tak bezpośrednie i takie luźne, tak też czasem napisane takim językiem niezbyt jakimś wybitnym, tylko takim prostym, trafiają przez to właśnie do młodzieży czy tam dzieci. Na przykład na przykładzie Start a Fire mi się bardzo dobrze to czytało, mimo to, że ta historia była strasznie niepotrzebnymi rzeczami zasypywana, jakimiś opisami niepotrzebnymi. W ogóle nawet nie wiem, co powiedzieć, ale ja mam bardzo sentyment, więc nie umiem się wypowiedzieć jak zawsze w sumie. Morał jest taki, dajmy wszystkim czytać to, co chcą. Są lepsze te książki, są gorsze, natomiast każdy ma swój gust i dajmy też każdemu ocenić, czy te książki są dla niego dobre, czy nie. Jak ktoś mi powie, że no dobra, korepetytor <clears throat> jest dobry, a ja nie widziałam nic dobrego w tej książce, to dobra, to jego opinia, tak? Także no, może niekoniecznie był logiczny ten filmik, natomiast mam nadzieję, że coś sobie wyciągnęliście z niego. No dobra, ja się z Wami żegnam. Następnym razem widzimy się pewnie z Oliwią, więc do zobaczenia, pa!